Na kogo masz jakieś najmocniejsze materiały? Na no wszystkich. Ale na kogo masz najmocniejsze? Na chłopaków. Oni wiedzą o skarpecie? Czy nie? Będą nie. Nie. Nie, nie. Ci nie wiedzą. Nie. Paweł, nie. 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 Na Nie. Tak? Co można ale na chłopaków z fame i to jest taka kurwa ta, że to masakra, nie? W sensie co jakieś? No takie coś, że gdyby wyszło to jest Ale Pandorowe czy nie? No w... takie pokazanie firmy, że masakra, nie? A oni wiedzą, że masz? Podejrzewam, że wiedzą. Bo właśnie chyba coś takiego było, że... Wiedzą chyba, nie? Że oni się bali, że ty coś masz. Chyba wiedzą. Ale to jest kurwa. Wy tam się wszyscy nagrywacie pewnie w tym filmie. Ale podejrzewam, że Wojtek nie. <laughs> Wojtek też. Wojtek nie, ale ogólnie... Wszystko mnie, ta cała... To wszystko mnie nauczyło tego, że kurwa Tu trzeba mieć teczki, nie? Bo... Czasami jednym tym... Wysłaniem jednego zwiastunu, nie? Tylko jednej, jednego fragmentu możesz komuś całkowicie odmienić ruchy, nie? Mm -hmm. Zmienić wektor jego planu.